Spędził w więzieniu osiemnaście lat za zbrodnię, której nie popełnił. Dzięki pomocy i uporowi między innymi dziennikarza Uwagi Grzegorza Głuszaka, Tomasz Komenda wyszedł na wolność, dostał odszkodowanie i zaczął układać sobie życie na nowo. Niestety przegrał walkę z ciężką chorobą. Dariusz Łapiński.
Sąd Najwyższy uniewinnia Tomasza Komendę od dokonania przypisanego mu przestępstwa.
Trafił do więzienia, gdy miał dwadzieścia trzy lata. Został z niego zwolniony przez Sąd Najwyższy, gdy miał czterdziestkę. Odsiedział większość nie swojej kary, najpiękniejsze lata życia.
Ja w zakładzie karnym byłem zwykłym śmieciem. Nie miałem żadnych praw.
Odsiedział w więzieniu osiemnaście z zasądzonych mu dwudziestu pięciu lat. Skazany za bestialską zbrodnię, której nie popełnił, za brutalne zgwałcenie i zabójstwo piętnastoletniej dziewczyny.
On w ogóle nie wiedział, z jakiego powodu jest zatrzymany. Po trzech latach i czterech miesiącach od zdarzenia przez ten okres no, nie można było znaleźć sprawcy, to kogoś trzeba było znaleźć.
Spreparowano dowody, zastraszono świadków. Dla sądu, który skazał Tomasza Komendę, to była jednoznaczna sprawa. Jej nieprawidłowości wielokrotnie nagłaśniał reporter T V N i T V N dwadzieścia cztery Grzegorz Głuszak.
Wyszedł na wolność, więc można powiedzieć, że Tomek tak naprawdę trochę wolność uzyskał przez przypadek, tylko dlatego, że kilku osobom chciało się dokończyć dotąd niedokończoną sprawę, czyli wyjaśnić do końca morderstwo młodej dziewczyny i przez to, że udało się odnaleźć dwóch, dwóch sprawców, okazało się, że Tomasz Komenda przez osiemnaście lat niewinnie siedział w zakładzie karnym.
Historia, która nigdy nie powinna była się zdarzyć. Tomasz Komenda dostał od Skarbu Państwa za niesłuszne skazanie trzynaście milionów złotych zadośćuczynienia. Mógł wreszcie zacząć żyć. Niestety dopadł go nowotwór.
Przez ostatni czas no, zmagał się z chorobą, no, niestety przegrał. No, to smutne, bo żył niestety za krótko.
On zasłużył na to, żeby dalej żyć normalnie, żeby cieszyć się rodziną, żeby no, mieć pieniądze, móc y, pracować. Był no, miłym człowiekiem w takim bezpośrednim kontakcie.
Konsekwencji za niesłuszne skazanie Komendy dotąd nikt nie poniósł. Żaden policjant, który zbierał dowody, żaden prokurator, który oskarżał go przed sądem, ani żaden z sędziów, którzy wydawali skazujący wyrok.
Nie mieliśmy takiej sprawy do tej pory w historii polskiego wymiaru sprawiedliwości, tak oczywistej pomyłki sądowej, niesłusznego skazania.
W ubiegłym miesiącu prokuratura umorzyła śledztwo w sprawie nieprawidłowości w śledztwie wobec Tomasza Komendy. Dariusz Łapiński, Fakty.